O to, co się wydarzyło. Wspólnie ze sztabem w tym tygodniu przygotowaliśmy plan pod przeciwnika. Uważam, że to był wartościowo przepracowany mikrocykl. Niestety nie pozwolił zdobyć punktów z tego miejsca, więc należy pogratulować przeciwnikowi. Myślę, że drogą komentarza więcej nie trzeba dodawać. Myślę, że w tym kontekście nie muszę nic jakby dalej kontynuować. Na koniec chciałbym tylko się odnieść pewnie do komunikatu klubu. Jakby myślę, że kończąc. Należy wyczekiwać komunikatu o nazwisku nowego trenera. My natomiast w sztabie zachowujemy spokój, rzetelnie będziemy się przygotowywać do kolejnego meczu. Myślę, że dzisiejszy mecz był dobry w naszym wykonaniu i trzeba to kontynuować.
Dziękuję bardzo i poproszę o zadawanie pytań. Jeżeli nie ma pytań, to dziękuję trenerze i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór. Na pewno zadowolony jestem z wyniku, natomiast no, były fragmenty w tym meczu takie, z których na pewno nie jestem zadowolony, zwłaszcza początek spotkania, bo tak naprawdę pierwsze 15 minut oddaliśmy inicjatywę i to jest kolejny mecz, gdzie może z wyjątkiem Legnicy, bo na pewno z Arką tutaj tak podobnie było i dzisiaj z Chrobrym. Wiedziałem, że tutaj Chrobry przyjedzie na pewno zupełnie innym nastawienie w poprzednich meczach, bo no tak jest zawsze niestety w piłce dla nas trenerów, że po zmianie ta motywacja na te pierwsze 1, 2, 3 mecze jest taka na innym poziomie, tak po prostu reagują piłkarze i tak już jest, więc tego się spodziewaliśmy. Natomiast w trudnym momencie strzeliliśmy bramkę i potem gdzieś na pewno momentami ta gra wyglądała lepiej, aczkolwiek uważam, że za mało wykorzystywaliśmy gdzieś te wolne przestrzenie, na które 2-3 razy tylko w pierwszej połowie, po których stworzyliśmy sytuację. Chrobry też miał, ale też mieliśmy my swoje sytuacje. Natomiast no, dobre wejście w tą drugą połowę, bo na początku strzeliliśmy bardzo szybko dwie bramki i to jakby troszeczkę zamknęło spotkanie, chociaż do końca trzeba przyznać, że ta koncentracja powinna być na wyższym poziomie, bo przy wyniku 3-0 Chrobry stworzył kilka sytuacji. My też takie mieliśmy, ale na pewno za dużo pozwoliliśmy tutaj Chrobremu i straciliśmy bramkę, jeszcze z 2-3 razy świetnie interweniował Maciek Gostomski, więc mówię, to są rzeczy, które są do poprawy, ale no, trzeba się cieszyć z tego pierwszego zwycięstwa i na własnym boisku, i po dłuższym okresie. Uważam, że jak na tym etapie mogłoby być punktów więcej, ale też nie jest najgorzej, patrząc na to, jaki mieliśmy terminarz, więc z umiarkowanym takim zadowoleniem to przyjmujemy. No i teraz przed nami wiadomo jaki mecz, gdzieś tam, na który zapraszamy wszystkich kibiców. Myślę, że będzie frekwencja dopisze, więc widzimy się na derbach. Dziękuję.
Dziękuję trenerze i proszę o zadawanie pytań.
Patryk Jakubczak, Polskie Radio Lublin. Gratuluję zwycięstwa, panie trenerze. Czy to zwycięstwo rozpędzi was właśnie do tego derbowego spotkania z Motorem Lublin?
Na pewno zawsze po wygranym meczu jest inne nastawienie mentalne. Jakbyśmy dzisiaj zremisowali kolejny mecz, to gdzieś to powoli w głowach zawodników się działo w meczu, czy już nie mówiąc o przegranym meczu, więc na pewno lepiej zdecydowanie wygrać mecz i tak do tego podchodzimy, ale ja myślę, że to tamto spotkanie będzie zupełnie inne. <laughs> Myślę, że tam będą duże emocje, będzie się dużo działo, też będzie atmosfera meczu zupełnie inna, więc w jakich nastrojach byśmy tam nie jechali, to na pewno zdrowie zostawimy na boisku w Lublinie, natomiast no, to ważne, żeby wygrać przed takim meczem.
Z jednej strony pierwsze zwycięstwo dzisiaj w sezonie, z drugiej czwarty mecz bez porażki w sezonie, więc chyba można by powiedzieć, w defensywie Górnik no jest mocny.
No tak powiedziałem, jestem umiarkowanie zadowolony z tego startu, natomiast muszę oddać jedno, że to dzisiaj te trzy zespoły poprzednie, nie wiem, czy stworzyły tyle sytuacji, co pod koniec dzisiaj Chrobry i z tego na pewno jestem zadowolony. Może nie były nie wiadomo jak stuprocentowe, ale na pewno to były dobre sytuacje i tu musimy, ta organizacja gry zawsze gdzieś tam od początku sezonu jest naszym mocnym punktem, to ona dzisiaj gdzieś tam pod koniec meczu zawiodła, może nie zawiodła, ale nie wyglądała tak jak powinna, ale cieszymy się, że tych bramek nie tracimy dużo, ale przede wszystkim cieszę się, że te bramki padły. Jeszcze zapomniałem dodać, cieszę się też z tego, że napastnik strzelił bramkę Marko Roginić, bo to dla nas jest ważne. Za chwilę wiem, jak to w życiu jest, jak napastnik nie strzela, to zaczyna się krytyka. Już w Legnicy dał dobry sygnał, jeśli chodzi o formę sportową. Dzisiaj to potwierdził, bo też był aktywny, też kilka piłek gdzieś tam fajnie zagrał w te boczne sektory. No i tego zakończył mecz bramką, także z tego się cieszę.
Jeszcze jedno pytanie, tak znów melodia przyszłości, tym razem patrzę na wrzesień, losowanie Pucharu Polski, jak trener skomentuje rywal w Krakowie?
Powiem panu, że dla mnie najważniejsze było, miałem tętno 200, jak gdzieś tam Kotwica Kołobrzeg była, Gryf Wejherowo czy rezerwy Pogoni Szczecin, żeby nie jechać na taki wyjazd, no bo to nie jest problem, że tu się jedzie w sobotę i następny mecz w sobotę, tylko grasz w środę, a wrócisz z takiego spotkania w czwartek o 6 rano czy o 7, a w sobotę grasz mecz, więc bardzo, wiadomo, że przeciwnika trafiliśmy no, bardzo wymagającego, bo pomijając te cztery zespoły, które nie biorą udziału w tej edycji, które grają w europejskich pucharach, no to z jednego z najsilniejszych trafiliśmy, ale cieszymy się, że gramy na własnym stadionie i to jest dla mnie najważniejsze. I powiem szczerze, że mimo, że trafiliśmy na tak bardzo mocnego przeciwnika, to nie będę ukrywał, że z zadowoleniem przyjąłem to losowanie.
Dziękuję.
Dominik Smagała, Tygodnik Wspólnota Łęczyńska. Mecze z Chrobrym są dla Pana szczególnymi spotkaniami?
To są, natomiast to nie ma tam jakichś emocji negatywnych, natomiast fajnie, że pan zapytał, bo ta moja statystyka tak się układała, że dzisiaj to jest pierwsze zwycięstwo dopiero <laughs> przeciwko Chrobremu, a kilka tych spotkań było i albo się kończyły chyba tylko jedną porażką, ale z reguły remisami, także cieszę się, że w końcu dzisiaj było zwycięstwo. No ale to jest, nie będę ukrywał, to jest duży sentyment do tego klubu jest i to są takie pozytywne emocje. To nie jest tak, że czasami ten gdzieś odchodzi z jednego klubu, mówi, że im kibicuje, a w głębi serca nie do końca tak jest, bo gdzieś tam w różnych się odchodzi okolicznościach, natomiast tu na pewno im kibicuję i od tego meczu, już od następnego będę im kibicował.
Pana zdaniem to najsłabszy w tym momencie zespół w lidze?
Pan, to były 4 kolejki, to takie pytanie odpowiedzieć. Ja powiem panu inaczej, kiedyś awansowaliśmy, to po pierwszych 5 kolejkach mieliśmy punkt i wszyscy już mówili, że Chrobry spada jako Beniaminek zespół. Później 3 mecze z rzędu wygraliśmy i przestali o nas tak mówić, także to tak czasami liga jest tak wyrównana, że już dzisiaj było widać, że grają dużo, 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 dużo lepiej. Myślę, że będą punktować.
Mhm. Wspomniał Pan o tym początku spotkania i słabej postawie zespołu. Z czego to wynikało Pana zdaniem?
Wiedział, to bym zareagował. <laughs> Bardzo dużo o tym rozmawiamy i czasami się zastanawiam, czy nie za dużo. Gdzieś tak wchodzi taka sytuacja i martwi mnie to, bo ten przeciwnik, no nie wiem, 5-6 rzutów rożnych, to jest dużo. No, i te stałe fragmenty, okej, bronimy, ale no w końcu gdzieś tam nie wybronimy kiedyś, bo jak statystycznie jest tak dużo, więc na pewno zrobimy wszystko, żeby to lepiej wyglądało, bo w meczu w Legnicy to na pewno lepiej wyglądał ten początek, bo on tam do nas należał, natomiast z Arką i dzisiaj ja się z panem zgadzam, natomiast no, nie ma jednej prostej odpowiedzi na to.
A coś szczególnego, jakieś szczególne słowa padły w przerwie, że tak dobrze zespół wszedł w drugą połowę?
Po to jest przerwa, żeby reagować i żeby skorygować pewne rzeczy. No, też w kilku sytuacjach się źle zachowywaliśmy, kiedy podchodziliśmy do pressingu, Chrobry grał długim podaniem i zbierali drugie piłki i to była jedna rzecz. Druga to była tak, skąd zareagowaliśmy, druga to była taka, że mieliśmy takie straty, po które napędzaliśmy gości. Tak samo było z Arką. To nie było tak, że kiedy broniliśmy się, to przeciwnik stwarzał sytuację w tej pierwszej połowie, tylko właśnie wtedy, kiedy traciliśmy piłkę, więc no nie ma co ukrywać. Rozmawialiśmy o tym, ale też analiza gdzieś tam jest wideo, bo już w przerwie mamy taką, też kilka rzeczy pokazaliśmy i fajnie, że to poprawiliśmy no, do pewnego momentu w tej drugiej połowie.
To jeszcze zapytam o derby. Kto Pana zdaniem będzie faworytem tego spotkania?
Pan co? Jak długo jestem trenerem, to jeszcze w derbach nie widziałem faworyta i tak to jest. Nie wiem dlaczego, ale tak to jest, bo przypominam sobie mecz wspomniany Chrobry Głogów, kiedy graliśmy z Miedzią Legnica i to oni zawsze byli faworytem, zawsze dysponowali dużo, dużo wyższym budżetem. Pamiętam po awansie w pierwszym spotkaniu grało 10 zawodników Miedzi Legnica, którzy grali w przeszłości w Ekstraklasie i jeden młodzieżowiec. My byliśmy jako Beniaminek, u nas takich piłkarzy nie było. I my ten mecz zremisowaliśmy 1-1 i wiosną to samo. Także to są derby, to nie ma... Ja wiem, że to jest slogan, banał, że się rządzą swoimi prawami, ale coś w nich jest. W nich nigdy nie ma faworyta i tak już jest.
A większa presja będzie na Motorze, Pana zdaniem?
Musi pan pytać trenera Gonzalo.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Chyba wyczerpany temat dzisiaj został.